Szanowni nasi wszyscy członkowie Synodu Online, moi drodzy, zaczynaliśmy to w Guadalupe, kończymy w Polsce, ale z tym akcentem takim bardzo miłym. I chciałbym wam bardzo, bardzo serdecznie wszystkim uczestnikom tego synodu podziękować za wspólną drogę. Ja osobiście nie spodziewałem się, że ona będzie tak bardzo owocna. Miałem bardzo dużo nadzieję i wiarę w ten synod, ale to, co się stało po drodze, przerosło moje oczekiwania bardzo, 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 więc za waszą szczerość, otwartość yy, i odwagę chcę wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Wszystkim koordynatorom, którzy zgodzili się na to, żeby włożyć coś od siebie, czasu, umiejętności i tak naprawdę też bardzo dużej odwagi pójścia w nieznane, bo my wszyscy nie wiedzieliśmy, co i jak będzie w czasie tego, te, tego synodu. Wielki do was szacunek i wielkie uznanie i dziękczynienie dla naszych superwizorów, którzy swoją fachową wiedzą, umiejętnościami, dodatkowym czasem, który poświęcali, dbali o to, żeby jakość tych spotkań była dobra, żeby była obsługa tego wszystkiego w taki sposób, żebyśmy byli zabezpieczeni. I moi drodzy, Kasia i Ania to są dwie dziewczyny, którym należą się wielkie brawa, wirtualne <laughs> i prawdziwe, ale na pewno należy się im dużo słów wdzięczności i modlitwy też, dlatego że te dziewczyny wykonały ogromną, dużą pracę. To, co my widzieliśmy, to tylko część. Przed, z, du, dużo wcześniej rozpoczęły się rozmowy, dużo wcześniej było mnóstwo przygotowań, spotkań, dokumentów, które powstawały, jak należy to zrobić. Szkoda, że tego nie widzieliście, bo naprawdę w tym momencie to jest tak fajnie popatrzeć i widzieć, jak dużo pracy każdy z was włożył, a, a te osoby, które wymieniłem, bardzo, bardzo, bardzo dużo, więc duże całusy dla was wszystkich. I moi drodzy, to, co usłyszeliśmy od was, to bardzo duża potrzeba przynależności, tworzenia kościoła, do którego mogę przynależeć i potrzeba wychodzenia naprzeciw osamotnieniu, czy zapobieganiu temu, żeby to się nie pojawiało. To są takie rzeczy, które mnie osobiście bardzo dotykają i chciałbym y, sam odpowiedzieć na nie. I też ze wszystkimi osobami zaangażowanymi będziemy starali się odpowiedzieć na te wszystkie potrzeby, które pojawiły się w was. Więc yy, chciałbym wam powiedzieć, zostańcie przy Pogłębiarce, zostańcie z nami, idźmy dalej tą drogą, zobaczymy, gdzie ona nas doprowadzi. Na pewno będą jeszcze takie rzeczy yy, między nami, które nam z- zacisną te relacje, dlatego że mamy bardzo dużo takich wspólnych punktów. Mimo że mnóstwo osób z którymi się spotkaliśmy na tym synodzie, to były osoby wcześniej dla nas nieznane i obce. Mówię o tej naszej całej społeczności. A kiedy się spotykaliśmy w grupach, to się okazuje, że, że się zbliżaliśmy, więc się stało coś cudownego tak naprawdę. Że serca ludzi się zbliżyły, mimo tego, że dotykaliśmy tematów, które często były ranami i często te rany trzeba było przed kimś otworzyć. Odwaga otwarcia, umiejętność przyjęcia to są skarby, które nosicie w sercach. Więc nie zostawiajcie tego, nie zakopujcie tego, tylko wyciągnijcie to na wierzch. Więc coś z tym zróbmy. Moi drodzy, co będzie przed nami, nie wiemy, ale już teraz chcę wam powiedzieć bardzo, bardzo dziękuję za to, co było i chcę wam powiedzieć, idźmy dalej tą drogą, spotykajmy się razem w naszym gronie, bo jak coś uda nam się wspólnego w tym kluczu obmyśleć, to damy wam znać. I oczywiście wszystkim wam wyślemy to podsumowanie, ten dokument, który wyniknie z Synodu Online, który powędruje dalej w te szczeble i mam nadzieję, że zrobi swoją ważną robotę. To jest Kościół. To, co zrobiliśmy, to naprawdę Kościół. Aż mnie to wzruszyło. Moi drodzy, dzięki jeszcze raz wam wszystkim i oby wszyscy tak chodzili w taką drogę wewnętrzną, w taką duchowość i w taką wiarę, jak wy to zrobiliście. Do następnego.